Witajcie bardzo serdecznie. Jesień, a więc znowu zakładamy pryzmy kompostowe. W moich czterech kompostownikach robię kompost. Przerzuciłem do dwóch kompostowników kompost wcześniej założonych pryzm i założyłem świeżą, nową pryzmę kompostową. Nie minęły 2 dni, a temperatura już osiągnęła 35 stopni Celsjusza. Kompostowanie ważna sprawa, robienie własnego kompostu bardzo ważna sprawa, ale często słyszę od Was, że nie robicie kompostu, bo nie potraficie go zrobić na gorąco. Czy ten kompost robiony na zimno jest gorszy od tego robiony na gorąco? O tym dziś w odcinku zapraszam. Jestem szczęśliwym posiadaczem w miarę dużego ogrodu. W związku z tym przez 2-3 miesiące mogę nazbierać tyle materiału zielonego, brązowego ze swojego ogrodu, tych odpadków kuchennych, żeby ułożyć potem po zbiórce tych dwóch przez 2-3 miesiące tych materiałów jedną dużą pryzmę, no mniej więcej niecały metr sześcienny. Układam to, przerzucam to, układam to warstwami, mieszam brązowe z zielonym i zagrzewa się ta pryzma do około 60-70 stopni Celsjusza. Ale czy myślicie, jak miałem mały ogród przydomowy, jak miałem rodzinny ogród działkowy, nie miałem tyle materii, to co, to nie zakładałem kompostu, kompostownika, nie robiłem kompostu, nie produkowałem własnego kompostu. Produkowałem. Oczywiście nie nagrzewał się tak, jak nagrzeje się raz ułożony w dużą pryzmę, ale był równie cennym składnikiem dodawanym do ziemi, co ten kompost robiony na gorąco. Czy listek, który upadnie na ziemię, nagrzeje się do 60-70 stopni? Nie nagrzeje się, ale czy się rozłoży i stworzy się z niego materia, która wzbogaci glebę? Tak, wzbogaci tę glebę. Źdźbło trawy, które opadnie na glebę, także się rozłoży, także będzie zasilało tę glebę w życie, w mikroorganizmy. W związku z tym warto też kompostować na zimno. Jeśli nie potraficie na gorąco, jeśli nie macie takiej ilości materiału do ułożenia kompostowniku na gorąco, kompostujcie na zimno. Dlaczego ten kompost robi się gorący? Ano, bo jest bardzo dużo tego materiału zmieszanego zielonego z brązowym, ułożona duża pryzma. Duża pryzma, w związku z tym jest dużo tej materii, którą mogą się zająć bakterie. Bakterie widzą, że jest dużo jedzenia, dużo picia, jest impreza, jest dyskoteka, więc się rzucamy i zaczynamy pracować na tym rozkładającym się materiale. I robi się coraz bardziej gorąco.
w takim kompostowniku. A w kompostowniku, w którym układacie niewielkie warstwy, dokładacie po trochu, po trochu ten materiał, nie ma tak dużej imprezy, mniej tych bakterii wpada na tę imprezę, żeby zająć się tym materiałem. W związku z tym on nie nagrzewa się do takiej temperatury, o jakiej my mówimy, tych 60-70 stopni Celsjusza. Mając więc niewielki ogród, mając niewielką działkę, czyli przekładając to, mając niewiele tego materiału, który możemy ułożyć na kompost, musimy sobie radzić trochę inaczej. Robimy kompost na zimno wówczas. Kupujemy albo budujemy kompostownik. Są takie fajne plastikowe w tej chwili kompostowniki, że od góry się wkłada materiał, od dołu będzie się wybierało pryzmę kompostu, znaczy będzie wybierało się kompost. Można kupić drewniane, składane kompostowniki niewielkie, można kupić siatkowe kompostowniki też niewielkie i układać warstwami materiał, który przychodzi do Was z ogrodu. Nie będą to duże ilości, niewielkie warstwy układamy, ale układamy cały czas coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. W przypadku tych kompostowników drewnianych, tych kompostowników siatkowych, gdzie nie podbieramy od dołu kompostu, po prostu kiedy nazbiera się taka duża ilość, kiedy nazbiera się cały taki kompostownik, przerzucamy ten cały materiał, mieszając do nowego kompostownika i tam zostawiamy, niech trwa ten proces kompostowania. W przypadku tych plastikowych pojemników, gdzie od góry podnosimy klapkę, dorzucamy ten materiał, a u dołu jest taka podnoszona klapka, z której wybieramy kompost, po prostu dokładamy, dokładamy po kolei materiał. Ale zasady dokładania tego materiału są dokładnie takie same jak w przypadku kompostu na gorąco, czyli musimy mieszać ten materiał zielony z materiałem brązowym. 60-70% brązowego materiału, 30-40% zielonego materiału. W związku z tym, jeśli skosicie swój niewielki trawnik i macie trochę trawy, to zmieszajcie tę trawę, kładąc na wierzch tego kompostownika z liśćmi, z rębkami, a z korą albo z podartym papierem czy z kratkami do jajek. Podobnie przynosząc z kuchni obierki, resztki jarzyn, także wrzucając, to są zielone te materiały, dodajemy te brązowe materiały, mieszamy, układamy niewielkimi warstwami. I wtedy nie będzie gorącego kompostu, ale będą dobre proporcje brązowego do zielonego, do tego, żeby ten kompost zaczął się dobrze tworzyć i żeby nie śmierdział, żeby nie było brzydkich, brzydkich zapachów, bo tego się boicie. Jeśli dodacie do tego zielonego, który najczęściej wytwarza ten nieprzyjemny zapach, te materiały suche, brązowe, jak liście, jak zrębki, jak korę, jak karton, jak kratki od jajek, to Nie będzie tego nieprzyjemnego zapachu, a będzie następował proces kompostowania. Do dobrego procesu kompostowania, prócz tego odpowiedniego składu brązowego do zielonego, potrzebne jest powietrze i potrzebna jest woda. W przypadku dużych kompostowników, dużych pryzm kompostowych, o wilgoć nie trudno, no bo trudniej przesycha taka grubsza warstwa kompostu, taka duża pryzma kompostowa. Ale w przypadku tych kompostowników na niewielkich działkach, tych plastikowych, drewnianych czy siatkowych, największym problemem nie będzie powietrze, nie będzie potrzeba przerzucania kompostu, ale będzie potrzeba nawodnienia do tego, żeby kompost miał odpowiednią wilgotność. To znaczy nie był za suchy, ale nie był też mokry, żeby nie można było wyciskać tam, nie wiem, wody z garści takiego kompostu. W związku z tym w przypadku tych niewielkich kompostowników, tego kompostowania, nazwijmy to na zimno, bardzo musimy uważać na zapewnienie wilgoci w takim kompoście. Musimy kontrolować, czy ta pryzma kompostowa jest dostatecznie wilgotna. Często kontrolować i jeśli jest potrzeba, po prostu podlewać wodą, po to, żeby kompost miał wilgoć i miał powietrze, żeby dobrze zachodziły te procesy kompostowania. Największym problemem kompostowania na zimno tak naprawdę są nasiona chwastów, które możemy przenieść na nasze zagony, na nasze rabaty. W związku z tym, jeśli kompostujemy na zimno, jeśli nie robimy gorącego kompostu, czyli dokładamy niewielkie warstwy, pozwalamy, żeby ten proces kompostowania przechodził łagodnie, powoli, spokojnie, to nie dodajemy chwastów, które przekwitły, bo jest groźba, że po prostu te nasiona zostaną w tym kompoście i te nasiona przeniesiemy na nasze zagony, na nasze rabaty wraz z kompostem i będziemy musieli pielić. W związku z tym chwasty, które zawiązują nasiona, które przekwitły, raczej nie do kompostu, a dajemy do odpadków bio, do naszych koszy z odpadkami bio. Niech one jadą do zakładu utylizacyjnego, do kompostowni i tam niech będą przerabiane w wysokich temperaturach na kompost, przy okazji zabijając nasiona chwastów. Najgroźniejszą chorobą, która w tym roku była w naszych uprawach, to była zaraza ziemniaczana. Jeżeli wasze uprawy zostały porażone zarazą ziemniaczaną, w przypadku tych zimnych kompostowników, zalecam, żebyście te łęty porażone czy ziemniaków, czy pomidorów dali na kompost do zakładu utylizacyjnego, czyli wrzucili do pojemników z odpadkami bio. Pozostałe chore liście, chore łęty z mączniakiem czy z innymi chorobami grzybowymi dawajcie na ten kompost zimny, zimny kompost, tak jak na gorący kompost. Dlatego, że ta przerobiona materia, tam powstaną nowe grzyby, nowe kolonie dobrych, zdrowych grzybów. One nie będą pomagały tym patogenom, tym złym grzybom się rozrastać, zagłuszą. W związku z tym po przerobieniu tak naprawdę nie będzie szansy na przeniesienie tych chorób innych grzybowych których być może obawiacie się. Podsumowując, w przypadku kompostowania na zimno widzę dwa wyzwania. Pierwsze to jest możliwość przeniesienia nasion, zarówno chwastów, jak i też roślin jednorocznych, bylin czy roślin dwuletnich, które zbieramy, na przykład takie jeżówki wiosną i rzucamy na pryzmę kompostową, chyba że chcemy bardzo roznieść wraz z kompostem te nasiona jeżówek, ale raczej nie. W związku z tym to jest pierwsze wyzwanie. Drugie wyzwanie to jest zbyt łatwe, zbyt szybkie przesychanie takiej pryzmy kompostowej. Niewielka pryzma, niewielkie warstwy dokładane, w związku z tym łatwiej przesycha. Częstsza kontrola i częstsze podlewanie. A czy trzeba przerzucać kompost na zimno? W przypadku tych pojemników plastikowych, gdzie od góry dokładamy materiał, od dołu wybieramy kompost, oczywiście nie, stamtąd wybieramy kompost, u góry wkładamy świeży materiał i powoli czekamy, aż on się przerobi, opadnie powoli na dół. W przypadku kompostowników skrzynkowych, takich drewnianych, czy w przypadku siatkowych też skrzynkowych kompostowników, nie musimy, ale warto by było przerzucić taki kompost, przemieszać jeszcze raz tę materię. Jak już nazbieramy tę całą pryzmę kompostową, ona opada, w związku z tym to nie jest takie łatwe, żeby szybko nazbierać cały kompostownik, wypełnić cały kompostownik. Można przerzucić do drugiej skrzyni i mieć zmieszany materiał. On się też już nie zagrzeje tak ładnie, ale będzie cały czas podlegał procesowi kompostowania. Można też po prostu zdjąć górną warstwę tego kompostu, a ten dolny przerobiony wykorzystać na Waszych zagonach. Tak czy siak powstanie bardzo dobry kompost. Trochę dłużej to będzie trwało, bo nie będzie zachodził taki gwałtowny proces kompostowania jak w przypadku kompostowników gorących, więc trzeba uzbroić się trochę w cierpliwość, ale nie ma wymówki. Trzeba robić własny kompost, czy to na gorąco, czy to na zimno. Dziękuję, do zobaczenia.